W PROGRAM.STUDIO z europosłem Polskiego Stronnictwa Ludowego i szefem tej partii w regionie Adamem Jarubasem porozmawiamy o tym, w jakim kierunku województwo świętokrzyskie zmierza i jakie są najbliższe perspektywy dla jego rozwoju. Katarzyna Kaszluga, witam Państwa, witam Panie Pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, dzisiaj jest dyżur w Sandomierzu. Porywamy Pana trochę do studia, żeby porozmawiać o przyszłości województwa.
Tak, dziękuję za tę możliwość. Rzeczywiście miałem dyżur, spotkanie w moim biurze poselskim z rolnikami, którzy są grupą jedną z najbardziej dotkniętych też poprzez skutki pandemii. Cały sektor HoReCa, czyli hotele, pensjonaty, restauracje nie kupują warzyw, owoców. To jest ta domena ziemi sandomierskiej, w związku z czym zastanawialiśmy się wspólnie, jakie państwo, jakie Unia Europejska też powinna podejmować instrumenty, aby pomóc rolnikom. Umówiliśmy się na kolejne spotkanie również z udziałem ekspertów. Mam nadzieję, że to pomoże.
Kiedy takie spotkanie będzie?
Za 2 tygodnie na moje zaproszenie, mam nadzieję, odpowiedzą eksperci, którzy zajmują się rynkami rolnymi, możliwościami zwiększenia handlu międzynarodowego. No ale wszyscy przede wszystkim czekamy na to, żeby pandemia ustąpiła jak najszybciej, bo to odblokuje możliwość normalnego funkcjonowania gospodarki.
A jak Pan ocenia teraz całe zamieszanie związane z pandemią? Czy politycy sobie radzą, wszyscy rządzący, czy raczej to nie wychodzi?
No wiemy już, że wirus, którego nie widzimy, tak, on ma bardzo, bardzo malutkie rozmiary, praktycznie zablokował funkcjonowanie gospodarki. No, przyprawił o śmierć wiele tysięcy, setek tysięcy ludzi na świecie. Ja sam przeszedłem tę chorobę, więc absolutnie mogę potwierdzić, że to jest poważne zagrożenie dla zdrowia życia ludzi. Różnie sobie z tym państwa radzą. No przede wszystkim ja oczekiwałbym od naszych rządzących, że opracują taki plan, który zakłada możliwość różnych scenariuszy, również zwiększonych ilości zachorowań. Oczekujemy dzisiaj, niektórzy mówią, że jest ryzyko tak zwanej trzeciej fali. Bo teraz spadły nam te liczby chorych, ale trzeba wyciągnąć wnioski z tego, czego rząd nie zrobił w lecie ubiegłego roku.
Tak straszą nas.
Praktycznie została odwołana pandemia, pan premier powiedział, można, swobodnie poradziliśmy sobie. I rząd tych paru miesięcy nie wykorzystał, żeby przygotować różne scenariusze z różnymi też sposobami chociażby pomocy przedsiębiorcom, czy struktury, dopasowania struktury ochrony zdrowia. Niestety skutkiem tego mamy 70 tysięcy śmierci więcej wobec zeszłego roku i największą umieralność od II wojny światowej. Dlatego uważam, że to są realne skutki niekompetencji rządzących. Uważam, że bardzo dużo chaosu, takiej przypadkowości, te słynne zakazy handlu chryzantemami we Wszystkich Świętych. To jest obrazek tego, jak Polska sobie jednak nie radzi z pandemią i za to ponoszą odpowiedzialność rządzący. Z tego obywatele powinni ich rozliczać. Rząd rozmawia z opozycją tylko wtedy, kiedy coś naprawdę wygląda źle. Przedwczoraj odbyło się takie spotkanie poświęcone szczepionkom. Wiemy, że producenci nie dostarczają też tej szczepionki tyle, ile było zakontraktowane przez unijne zakupy. Sam fakt, że kupujemy jako Unia Europejska jest dobry, bo płacimy mniej za te szczepionki. To są oszczędności nawet dwa razy mniejszej ceny. Ale oczywiście też Unia Europejska zainwestowała w to, żeby te szczepionki mieć dostępne, dlatego mam nadzieję, że jak najszybciej te mechanizmy też nacisku na koncerny, bo podejrzewamy po prostu, że oni sprzedają to na inne kontynenty, tam gdzie mogą więcej zapłacić i że to szczepienie jak najskuteczniej dobiegnie do końca, bo wtedy uzyskamy tą populacyjną odporność.
Pan powiedział, przeszedłem koronawirusa, było ciężko. Czy teraz z perspektywy czasu, żeby ustrzec się od tego, zaszczepiłby się pan czy nie?
Oj, zdecydowanie tak, zachęcam wszystkich. Mamy dużo fake newsów na ten temat. Naprawdę, jak niektórzy mówią, nie rosną skrzydła, nie zmienia się płeć, nie uzyskujemy połączenia z Billem Gatesem <laughs> czy właśnie z iPhone'em.
Ze swoim telefonem.
To szczepienie jest bezpieczne, ono nie wszczepia nam żadnego fragmentu wirusa, tylko pewną sekwencję molekularną, która ma nas uodpornić, czyli wzmocnić kondycję odporności naszego organizmu na tego bardzo ciężkiego wirusa. Ja przeszedłem ciężko tę chorobę, miesiąc byłem w szpitalu, miałem powikłania, dlatego naprawdę warto się strzec i warto stosować te wszystkie reżimy sanitarne, przestrzegać tych reguł.
Ale czy konieczne jest zamknięcie wszystkiego? Czy powinniśmy po prostu założyć maseczkę, myć częściej ręce, a niekoniecznie ograniczać tych przedsiębiorców w swoim działaniu?
No akurat tutaj moje środowisko PSL Koalicji Polskiej uważa, że niektóre sektory mogą być przy zachowaniu reżimu sanitarnego odblokowane, jak hotele chociażby, czy restauracje pod zachowaniem niektórych bardzo drastycznych dystansów społecznych, zastosowaniem nowych technologii wietrzenia. My dzisiaj mamy chociażby doświadczenia takie, że w parkach technologicznych w Wielkopolsce stosuje się wentylatory tak wysoko wydajne, tak już specjalistyczne, że w tych miejscach nie odnotowano zachorowań, nowych zachorowań. Także nowa technologia też sprzyja temu, żeby całkowicie nie poddawać gospodarki lockdownowi, bo przede wszystkim zdrowie, życie jest najważniejsze, ale za moment też ci ludzie często rozważają wręcz popełnienie samobójstwa, bo ich warsztat pracy, ich dochody z dnia na dzień zniknęły, mają kredyty na głowie i nie wiedzą, co ze sobą począć. Państwo w takich przypadkach powinno stosować przemyślane sposoby reagowania. Jak już powiedziałem, widzimy więcej tutaj chaosu. Zamykanie stoków tego jest przykładem, gdzie praktycznie,
Ale jak się sportowcem jest, jest stok otwarty, więc...
no dla niektórych jeszcze jak się ma przyjaciół w rządzie, czy jest się członkiem rodziny, to rzeczywiście łatwiej, ale widać dużo chaosu, brak takiego strategicznego planu i wnioskujemy o to, żeby też spotkać się z przedsiębiorcami, z izbami gospodarczymi i z nimi rozmawiać, jak i w jakiej formie stosować ten mechanizm ochronny, tarczę. O ile pierwsza tarcza była w miarę skutecznym sposobem, to te kolejne są dziurawe, biorą pod uwagę tylko niektóre branże ze względu na PKD, a nie na faktyczne uszczerbki dochodów. To powinno być kluczowe kryterium, które decyduje o tym, czy ktoś ma prawo do skorzystania z pomocy państwa, czy nie.
Jeszcze wrócę, przepraszam, że tak wracam do tego koronawirusa i do pana przejść z tym związanych, ale interesuje mnie jedna rzecz. Poinformował pan na profilu społecznościowym, jestem zakażony. Jaki był odzew społeczeństwa? Osoby często lubią hejtować, jeżeli jest to pierwszy przypadek, jeden z pierwszych w województwie.
Spotkałem się rzeczywiście z takimi reakcjami, chociaż ich była zdecydowana mniejszość. Ja zgłosiłem się od razu do sanepidu, poinformowałem też, z kim odbywałem spotkania w ostatnich dniach, też żeby ochronić zdrowie, życie tych ludzi. Na szczęście udało się, nikt nie zachorował. Natomiast no, zdarzają się, wiem, że były takie komentarze też w mojej miejscowości, gdzie mieszkam, jakieś fejki, że rzekomo miałem być tam, ja już tydzień wcześniej byłem w domu z wysoką gorączką, ale miałem być gdzieś w sklepie, ludzie mówili, tak, nieodpowiedzialny tutaj nas chciał zarazić. No, ludzie się też boją, ja też trochę to rozumiem, ale przede wszystkim no, myślę, że nikt celowo nie chce nikogo zarażać. Wiele grup społecznych, takich jak ci frontowi, lekarze, pielęgniarki, byli najbardziej narażeni na ten atak fejków. Wręcz wypraszano na przykład małżonka pielęgniarki w jednym ze sklepów, na przykład w Skarżysku, ze sklepu. Czyli takie piętnowanie ludzi, którzy najbardziej się poświęcają, a oni powinni dzisiaj mieć największe wsparcie ze strony państwa i ze strony społeczeństwa, myślę.
Wróćmy teraz na chwilę do tej naszej codziennej tutaj społeczności, regionu, województwa świętokrzyskiego. Może teraz zapytam o strategię rozwoju województwa. Jak pan ją ocenia?
No przede wszystkim mamy projekt, w marcu pewnie będzie przyjęta przez Sejmik.
To, na co warto zwrócić uwagę, to na pewno przeniesienie części tych zapisów jeszcze z poprzednich strategii, nad którymi pracowałem wraz ze swoim zespołem. To, co my będziemy też proponować jako Polskie Stronnictwo Koalicja Polska, to przede wszystkim bardzo mocne zwrócenie dzisiaj uwagi na dwie dziedziny życia. Bardzo silne wzmocnienie ochrony zdrowia. Dzisiaj jej niewydolność, czy brak dostępu do ochrony zdrowia, bo COVID COVID-em, ale praktycznie ustały przyjęcia w wielu obszarach na operacje chirurgiczne, kardiochirurgiczne, czy dostęp do specjalności, do onkologii bardzo silnie dzisiaj ograniczony. I wydaje się, że ten kryzys uświadamia nam, że tak spychany przez lata temat ochrony zdrowia, dostępu do lekarzy, których dzisiaj brakuje. Jesteśmy na ostatnim miejscu w Unii Europejskiej pod względem dostępności do lekarza czy dostępności do opieki onkologicznej. Ten kryzys nam uświadomił i być może jest okazją, żeby w sposób skokowy i znaczący wzmocnić finansowanie ochrony zdrowia. Nasz postulat, żeby to było prawie 7% PKB, żeby też doprowadzić do wzmocnienia finansowego i płacy kadry medycznej, też może powiązać nawet wynagrodzenia pielęgniarek i innego personelu z wynagrodzeniami lekarzy, które rosną. Także żeby wyciągnąć naukę i wzmocnić ten system, no ale przede wszystkim też konieczne jest wzmocnienie gospodarki. Czasy pandemii. Dzisiaj tak naprawdę to będzie odbudowa gospodarki, nawet nie będzie rozwój, ale musimy zacząć.
Ale to już przechodziliśmy w swojej historii.
Tak, to przechodziliśmy i akurat polscy przedsiębiorcy mają w sobie dużo innowacyjności, przedsiębiorczości, mamy taki naturalny gen, który trzeba wzmacniać, a nie przeszkadzać ludziom. Tym państwo rzeczywiście jest czasem skuteczne. Dlatego będziemy szukać takich dziedzin, w których polska gospodarka i świętokrzyska gospodarka jest mocna. Jak jestem na ziemi sandomierskiej, to na pewno i turystyka z jednej strony, i cały sektor sadownictwa, warzywnictwa, to trzeba wspierać, trzeba szukać możliwości promocji też tych produktów na rynkach zagranicznych. Temu mają służyć też fundusze. Generalnie chcemy wzmacniać te sektory, które od lat były taką rozpoznawalną marką, jak sektor uzdrowiskowy, całe Ponidzie. To jest dzisiaj jeden z najbardziej dynamicznie rozwijających się obszarów. No i wreszcie północ, to przemysł, to dawny centralny okręg przemysłowy, który sięgał też do Sandomierza. To rozwój infrastruktury komunikacyjnej przede wszystkim i kolejowej, i drogowej dalej. To wreszcie cały sektor dotyczący jakości życia, kondycji środowiska, czyli to, co się wpisuje w taki nowy, zielony ład europejski, likwidacja smogu, przejście na zieloną stronę mocy, wymiana pieców na bardziej ekologiczne, ale też Jakiegoś pomostowego wsparcia chociażby dla seniorów, po to, żeby do tych nowoczesnych piecy mieć dopłatę do paliw, którymi się pali. Także w tej strategii na pewno zgłosimy też swoje propozycje. Nie chcę ich dzisiaj zgłaszać, bo pewnie przy okazji prezentacji tej strategii przyjęcia jej dla regionu my przedstawimy swoje, ale chcemy też pokazać, że mając doświadczenie w ostatnich latach, mamy tutaj swoją autorską ofertę dla regionu.
A budżet województwa jest szyty na jego miarę, czy potrzeba trochę więcej materiału?
No na pewno bardziej pasjonującym zajęciem jest konstruowanie planu rozwojowego na wiele lat naprzód, czyli tej strategii, gdzie wiemy już, ile dostaniemy środków. To będzie 1,16 miliarda euro na następne 7 lat, czyli dość dużo, ale mniej niż było w minionej siedmiolatce, bo wtedy mieliśmy 1,36 miliarda euro. Ale to są dosyć duże środki, które trzeba mądrze wydatkować, czyli to jest około 5 miliardów złotych. Budżet województwa jednoroczny to jest niespełna 700 milionów, w tym dużo, dużo znaczonych środków. My zgłaszaliśmy tutaj takie braki, jak chociażby brak obwodnicy Klimontowa w tej mapie inwestycyjnej. Pan radny Andrzej Swajda zgłaszał to do wieloletniej prognozy finansowej bez skutku. Mam nadzieję, że zarząd województwa obecny będzie bardzo mocno kładł nacisk właśnie na inwestycje, bo one dają też miejsca pracy, tworzą taki rozruch gospodarki i nie będzie przejadał tych pieniędzy, jak to się dzieje trochę dzisiaj, bo wskaźnik wydatków majątkowych bardzo mocno spadł w obecnym budżecie województwa. Wierzę w to, że zarząd województwa będzie chciał wyciągać wnioski, słuchać też głosów od opozycji, podpowiedzi opozycji i że będziemy razem budować pomyślną przyszłość naszego regionu.
Teraz zahaczę troszkę o pana prywatną działalność. Stworzył pan kilka miesięcy temu taki projekt Warsztatownia dla Młodych. Proszę powiedzieć, o co w nim chodzi.
Bardzo mi zależy, żeby też korzystając z tego miejsca, gdzie jestem w Parlamencie Europejskim, do dostępu do tych źródeł informacji, też możliwości finansowych, żeby zostawić coś po sobie, tak już mówię trochę patetycznie, ale wydaje mi się, że jest potrzeba dzisiaj, brakuje nam liderów, brakuje nam młodych ludzi, którzy chcą tutaj zostawać, chcą wiązać swoje życie, przyszłość z regionem świętokrzyskim, ale chcą też realizować się społecznie, może zakładać małe firmy, tworzyć małe biznesy i potrzebują do tego wsparcia takiego psychologicznego, kompetencyjnego, stąd pomysł na projekt Warsztatownia, gdzie zapraszamy najlepszej klasy ekspertów z całej Polski, z różnych dziedzin, którzy przekazują informacje młodym w ramach formy warsztatowej bądź spotkań takich otwartych, plenarnych, inspirują młodych, dają im takie poczucie pewności siebie, Też nie od razu Kraków zbudowano, też rozwiewają trochę wątpliwości młodych, że tak naprawdę, żeby odnieść sukces w życiu, to nie trzeba być jakimś geniuszem. Potrzebna jest do tego oczywiście wytrwałość, praca, motywacja, dyscyplina i też umiejętność współpracy w grupie.
Dyscyplina.
Tego się uczymy razem. Pierwsze doświadczenia tego projektu, spotkania dzisiaj trochę wirtualnie na Zoomie, są świetne, bo ludzie się lubią, młodzież lubi takie spotkania, lubi się wzmacniać nawzajem, zawiązują się relacje przy okazji, przyjaźnie, ale mamy ambicje, żeby warsztatownia była takim cyklicznym, rocznym kursem spotkań, kilkunastu spotkań, warsztatów, które dadzą kompetencje młodym, będą taką wyprawką w dorosły świat, jak sobie poradzić w coraz bardziej konkurencyjnym życiu, jak uwierzyć w siebie, jak właśnie spełniać, realizować swoje cele. Zapraszam do współpracy, można się cały czas zgłaszać na mojej stronie internetowej jarubazadam.pl. Jest możliwość zapisania się, to nie wiąże się z działalnością polityczną, chcę zastrzec, bo to jest projekt społeczny,
Dlatego powiedziałam, to jest prywatna działalność, inicjatywa.
to jest właśnie taki bardziej społeczny. Ja też realizuję przy okazji swoje takie pasje, oddaję też to, z czego sam miałem kiedyś okazję korzystać jako członek Związku Młodzieży Wiejskiej, czyli dostać taką pigułę dobrej energii od innych i chcę teraz podzielić się tym z młodymi z naszego regionu. Zapraszam do współpracy.
To jest taki coaching biznesowy, można powiedzieć.
Naprawdę wiele elementów tak zwanego coachingu tutaj można zobaczyć i na pewno dla każdego coś ciekawego. Niekoniecznie każdy może chce później być jakimś biznesmenem, ale naprawdę niektóre umiejętności mogą się przydać w życiu po to, żeby osiągać cele, budować wartościowe, dobre relacje z innymi ludźmi.
Proszę powiedzieć, słychać pogłoski, że PSL chce dołączyć do Szymona Hołowni. Proszę powiedzieć, czy PSL traci na sile, czy może nie chce być samodzielny, nie stać go na samodzielność?
Nie, broń Boże, broń Boże. Jesteśmy dzisiaj najbardziej doświadczoną i taką historycznie patrząc ponad 120 lat tradycji. Tworzymy szerszą formułę Koalicji Polskiej, zapraszając do współpracy środowiska, z którymi nam po drodze, gospodarcze, społeczne. Chcemy tworzyć taką właśnie umiarkowane centrum, też trochę wolnościowe, które daje przestrzeń dla gospodarki, nie zapomina o swoich korzeniach. My pamiętamy, że byliśmy i wychodzimy z obszaru wiejskiego, ale mamy też ofertę dla miasta dotyczącą ekologii, przedsiębiorczości, edukacji i jesteśmy dzisiaj formacją ogólnonarodową. Natomiast mamy świadomość tego, żeby pokonać PiS jeszcze wobec zapowiedzi zmian w ordynacji, być może, które nastąpią, no trzeba szukać jakiejś formuły wzmocnienia, jakiejś solidarności po stronie opozycji. I o ile doświadczenie Koalicji Europejskiej wspólnego startu do eurowyborów no, nie dało szansy, przegraliśmy z PiS-em 7 punktami, to uważamy, że stworzenie już dwóch bloków po stronie opozycyjnej byłoby skuteczne i Wydaje się, że Szymon Hołownia z takim swoim trochę właśnie programem jest gdzieś tam po drodze, że byłaby to szansa stworzenia wspólnej jakiejś formuły współpracy. Dzisiaj jest jeszcze daleko do wyborów, bo to są niespełna 3 lata.
To jest dużo, ale i mało.
Pytanie na ile Szymon Hołownia też przetrwa, bo to jest, ma dzisiaj efekt nowości, wchodzi do polityki, ale utrzymać się w polityce nie jest tak łatwo.
Także
Za moment być może będzie miał swój klub w parlamencie. Ludzie zaczną go rozliczać nie tylko już z ładnych deklaracji, ale z tego, co realnie w parlamencie jego przedstawiciele będą potrafili zdziałać. Także tutaj może nastąpić jeszcze duża dynamika, natomiast trzeba być otwartym na wszystkie scenariusze. My dzisiaj nie wykluczamy współpracy z nikim, natomiast najbliżej oczywiście nam jest do tych, którzy wyznają te wartości takie chrześcijańsko-demokratyczne, chadeckie i w tym obszarze będziemy budować tę współpracę.
dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję, pozdrawiam.
Państwu również dziękuję za uwagę, a na następny PROGRAM.STUDIO, który poprowadzi już Michał Leszczyński, zapraszam za tydzień w piątek. Do zobaczenia.